Ach, no to... To mamo, kiedy ym, pójdziesz ym, na ten, do tego nowego domku? Ym, a, już dzisiaj, już dzisiaj w sumie o pierwszej, ale nie, o dwudziestej drugiej, o dwudziestej drugiej będę jechać pociągiem. Aha, okej. No to tak, widzowie. Jeżeli nie pamiętacie, bo usunął mi się jakiś czas temu filmik, w którym jakby to jest babcia Ania. Jest babcią tej rodzinki, a to jest dziadek Dawid i on też jest dziadkiem tej tutaj rodzinki. No, ale resztę już powinniście znać. Więc kontynuujemy historię. A, i chciałam jeszcze powiedzieć, że mają też kotka. No to możemy już kontynuować. Um, pobawię się moim pompompurinem. No dobra. Ojoj. Ale już czas jest późny. Chodź już, Dawid. Chodź, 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 chodź. My już, my musimy już iść. Musimy jeszcze e, tego. Musimy jeszcze tego e, kotka Burka naszego odebrać. Więc musimy już iść. A jeszcze po Leslie musimy iść. Dobra, chodźmy już. Pa, babcia, pa, dziadziuś. Pa, wnuczuniu moja kochana. Chodźcie już. Chodź, znaczy chodź już. Do widzenia. Do widzenia. Chwilkę, tylko drzwi otworzę. Okej, do widzenia. Pa, pa. Dobra. To tak. Kartony, z tego co wiem, to już są przywiezione. No dobra, idziemy na... Idziemy po zwierzaczki. Dobra, chodźmy, chodź. Leslie, chodź tutaj, kochana nasza psineczko. No, chodź już, chodź, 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 chodź. Chodź. No, no nie szczekaj, no chodź no. Idziemy z powrotem. Dobra, chodź przez płot. Jupi. O, tu jesteś, Bureczek, no. No.
Okej, możemy już jechać na pociąg iść. Mam nadzieję, że nie będą mieli pretensji co do zwierzątek. Chodź. Dobra, czy to jest to piętro? Burek, nie, wy, nie wyskakuj. Okej. Bileciki. Dwa. Tu ktoś zgubił bilet, ale to nie bierzemy. Weź potrzymaj Leslie. O. Ym, to było tu. Nie, to chyba tu nie było, no to idziemy z powrotem. Chyba trzeba niżej zejść jeszcze. Okej. Teraz trzeba otworzyć. Okej. Dobra, to zjeżdżamy. Okej. No to chyba było tu z tego, co pamiętam. Ale niska pani. Ej, no, widzisz? To jest taka dziwna, ale okej. Dobra, chodźmy. Ym. Okej, trzeba wejść. Hmm. No widać, że ten pan jest trochę taki niepełnosprawny. Zobacz, co mu się z rękami stało. Dobra, cicho. Wszystkie walizki ym, ponoć już są dostarczone. Ym. Chodź mi, kureczek na kolanka. Dobra, już będę chyba sprawdzać bilety. Dzień dobry, poproszę bilety. Dzień dobry. Ym. Proszę, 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 proszę. O, a pan ma? Nie ma pan? Naprawdę nie ma? Proszę mi dać y, szansę. Ja potrzebuję do domu dojechać. Nie ma, nie ma. Nie ma biletu, to wypadła z pociągu. No. Proszę bardzo. Ach, ci klienci. Ach, ci ludzie. Gdzie by to dać? Dobra, tak po prostu położę.
Dobra, startujemy. Uff, no. Chyba już można wstawać pomału. Hmm, albo weź no usiądź jeszcze. No dobra, usiądę. O, picio. Picie. Jestem akurat spragniona bardzo. Okej. Nikt nawet się nie pokopuje. Już będziemy pomału tutaj zatrzymywać. O, widać takie krajobrazy fajne. Takie, takie, takie. Widać, jakaś tam wioska jest. Dobra, wieś. Fajna wieś. Do widzenia. Do widzenia. Oj, zwierzaki, nie uciekajcie. Stać, stać, stać. Bestii, nie uciekaj. Stój, stój, stój. A co pan tu robi? Musiałem na rowerze jechać. Nie wiem, skąd on wytrzasnął sobie rower, ale okej. Dobra, chodźmy już. Chodźmy. Ach, ach, jakoś się tak spłaszczyły strasznie te kartony. Dobra, teraz trzeba będzie je pootwierać. Dobra, zwierzaczki, możecie sobie pobiegać. Uff. Weź wypakuj jak najszybciej łóżko, bo chce mi się bardzo spać. No nie mogę, najpierw będziemy musieli przemalować wszystko. No dobra, najwyżej usnę sobie na tawce.
Ach, ale duże pomieszczenie, trzeba będzie je jakoś przefarbować. Dobra, wezmę sobie jakąś farbę. <clears throat> Okej. Jeszcze troszeczkę. Dobra, pomalowane. Teraz następnie. E, następny pokój trzeba. Tylko tutaj bym jeszcze ten skrawek tutaj przefarbował, bo nie jest pomalowany. Okej. Albo, albo nie, tak trochę nie pasuje. Hmm, inaczej. Może ten sam bym dał. O! Idealnie, dobra, następnie. Hmm, następnie przejdę sobie tutaj. Dobra, widzowie, widzimy się, jak wszystkie ściany na górze i na dole będą pofarbowane. Okej, teraz można wypakowywać meble. Okej. Pierwszy mebelek. Okej, wypakowany. Okej, no to można się zabrać za dalsze mebelki.
Okej. Ach, jakiś taki mało wyspany jestem. Hmm, obudziłam się w środku nocy i zobaczyłam, że, że tutaj ten... O, a ja właśnie niedawno zacząłem. Dobra, ja idę po prostu budować dalej. Ale jakiś taki mało wyspany jestem. No dobra, buduję dalej. Dobra. Idę już na górę. Budować dalej. Mm. No. To teraz tak. Zaczniemy od naszej sypialni. Ania mówiła, że tutaj ma być nasza sypialnia. Okej. Okay. Dobra. To skończone. Teraz jeszcze tutaj trzeba będzie. Następnie tutaj i jeszcze tutaj. Balkonik, dobrze.
Ach. Dobrze. Najpierw się tutaj może tym zajmę, albo... Hmm. Dobra. Jeszcze tylko tutaj pobuduję. Jeszcze tą, o, jeszcze tą półeczkę, bo się tak trochę chwieje. Trzeba tak. O, dobrze. No i w sumie to by było wszystko. Tutaj też już, już dzieciom jakby przyjechały, to im tutaj poukładamy rzeczy do malowania. Bo wiem, że lubią malować bardzo. No i balkonik. Ach, idę powiedzieć Ani. Dobra. Hej, Aniu, już tutaj wszystko zrobiłem. Dobrze, to dopalimy od razu w piecyku. A dla zwierzaczków jest miejsce? No oczywiście, tylko czekaj i tutaj, bo, bo jeszcze na ogrodzie jest jakiś taki pusty. Czekaj chwilkę. Okej. No to tak. Tu by trzeba było zrobić jeszcze tutaj. Na... <clears throat> Jeszcze. O. Tutaj posadzimy. Okej. No i elegancko, no i super. Posadzone roślinki, fajnie wszystko zrobione. Jeszcze tylko by się przydało tutaj, o, coś tutaj zrobić. Dobrze, hmm, pomyśl. Hmm. Okej, no to tu roślinki znowu posadzone. No i jak ci się podoba? No pięknie przecież tu jest. No czego ty chcesz od tego miejsca jeszcze? No przecież pięknie urządzone. No. Ech. No to teraz możemy zaprosić ich. No chyba, że sami przyjdą. No, taka możliwość też jest. Dobra, to poczekamy, zadzwonimy może do nich, albo może sami przyjdą. Puk, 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 puk. O, kto to jest? O wilku mowa chyba. No chyba, że jakiś, nie wiem, listonosz, czekaj, zobaczę.
Hmm. Już otwieram, już spokojnie. Nie babcia! Jej! No co tam, moje wnuczusie? To ty już masz tu... Ale ładnie masz tu skończone już. Wow! Ale ci z domu zazdroszczę. Masz taki piękny dom. Nawet kominek! Dobra, tylko nie dotykaj szybki, bo gorąca. Pamiętaj. A mogę to palić do piecyka? No dobra, bo już prawie wygasł, to już możesz pomału. Bo już on pomału gaśnie. Bo on kilkanaście godzin temu był ostatnio rozpalony. Jej! Mm. Ale ciężkie. Nie, nie dam rady. To czekaj, ja rozpalę. Ach, dobra, wrzuciłam. Ach, dobra. O, ja, o, jabłoń. To czekaj, to pójdź tam, to pójdź tam. Bo tam jest większy ogród. Siostra, chodź, siostra. O, truskawki. Jeszcze są niewyrośnięte. A twój tatuś to gdzie? A, on to, on to musiał teraz pilnie do pracy pójść. A, okej. Babcia, o, ogródek masz, ale ładny. O, jabłoń. Lesi! Burek! Dobra. O, jabłuszko! Ty psuje jabłuszko. Jak chcecie, to możecie kiedyś przyjść jeszcze do mnie tutaj. Ale to już na kilka nocek. O, mogę skosić ci trawnik? Dobra, tylko nie skoś, tylko pamiętaj, nie skoś mi kwiatków. No dobra. Okej, kosimy trawnik. Uuu, ale fajne. A można skosić wodę? Nie koś wody, bo popsujesz yy, sztorm. No, kosiarkę popsujesz. Dobra. Mm, no to musimy się już zbierać. Eee. Spokojnie. Na następny tydzień możecie do nas przyjść. W sobotę, co wy na to? Albo, albo w piątek. W piątek po południu, jak przyjdziecie ze szkoły, to wtedy będziecie u mnie aż, aż za trzy dni. A raczej dwa i pół dnia. Jej! Tak.
To pa, babcia. Pa. Pa. Pa, wnuczki, czekajcie. Ym, zamknę drzwi tylko. No pa, babcia, pa. Pa, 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 pa. Okej, zamykamy. A jeśli wam się, widzowie, podobał odcinek, jak y, babcia i dziadek się przeprowadzają do innego domku, to zostawcie łapeczkę w górę. No to bajo!